Pod aresztem śledczym mieliśmy do czynienia z ucieczką więźniów. W czasie konwojowania, doprowadzania do aresztu, więźniowie uciekli. W rzeczywistości to w historii aresztu śledczego w Toruniu takiego wypadku nie było, ale w skali kraju takie sytuacje się zdarzają. policja. Proszę zwolnić Idziesz, zakładników. Idzie.

Straszne, naprawdę, mówię Państwu, taka adrenalina, że naprawdę. Osoby radne, Boże, masakra, naprawdę, nie wiem co powiedzieć. Bardzo dużo się działo, bo wparowali do nas przestępcy, kazali nam biec na koniec autobusu, naprawdę popychali, naprawdę była taka adrenalina, że przeklinali, popychali, wszystkich zgarnęli na tył autobusu. W sumie stres. Akcja była bardzo dynamiczna. Udało nam się sprawnie obezwładnić terrorystów i uwolnić zakładników. Uderzył po prostu tutaj w szybę w czasie odbijania. No jest otwarta rana, złamanie kości. Tutaj uciskam ranę poszkodowanej, żeby właśnie zatomować krwawienie i obandażował. Obandażowuję. Została postrzelona. Ale będzie żyła. Ludzie, którzy brali udział w tej akcji, przeprowadzili i podstawowe czynności ratunkowe. Eee, czyli 30 składki z klatki pierwszej, połączone z dwoma oddechami ratunkowymi, później, jak my już przyjechaliśmy, przejęliśmy poszkodowanego. Po około 5 minutach on odzyskał postawę czynności życiowej i teraz zabieramy go do karetki. Policja tutaj, jak Państwo widzicie, zabezpiecza cały czas miejsce zdarzenia, żeby nikt się tutaj nie zbliżał, bo ludzie, którzy są w szoku potrafią bardzo różne dziwne rzeczy zrobić. Różne dziwne rzeczy przychodzą im do głowy w takich właśnie sytuacjach kryzysowych. I dlatego to jest ważne właśnie, żeby ta policja była na miejscu cały czas, zabezpieczała to miejsce zdarzenia. pracownikach fermentacyjnych jest uszkodzona klatka skodowa. No i jak pracownika wysłałem na górę do zamknięcia zaworu, coś mu się tam stało. Celem tych dzisiejszych działań, tych ćwiczeń jest uzmysłowienie, że z tego typu sytuacjami, które tutaj dzisiaj aranżujemy, możemy mieć w szczególnych sytuacjach, rzeczywiście możemy się spotkać z takimi sytuacjami. Stąd, żebyśmy byli przygotowani, żebyśmy wiedzieli, że takie, takie scenariusze mogą w życiu nas kiedyś spotkać. No, i przede wszystkim y, głównie to y, doskonalenie umiejętności, zgrywanie pomiędzy, działalności pomiędzy poszczególnymi służbami między pogotowiem ratunkowym, strażą pożarną, policją, służbą więzienną czy innymi instytucjami, które na, na terenie tego miasta funkcjonują. Gdyby taka, y, taka sytuacja miała miejsce, gdyby. Gdybyśmy działali w tych, w tych samych okolicznościach, to myślę, że jednostki Państwowej Straży Pożarnej poradziłyby sobie. No właśnie tutaj dzisiaj nam wyszło myślę, że dobrze. Udało się to skoordynować. No, mieliśmy spotkania, żebyśmy po prostu te ćwiczenia porządnie przeprowadzili. No, generalnie takie akcje nie zdarzają się codziennie. Nasza grupa, posiadamy w naszej grupie parę ratowników medycznych, ratowników po kursach kwalifikowanej pierwszej pomocy i dzięki temu, dzięki ciągłemu doszkalaniu się udziału w jakichś właśnie kursach, szkoleniach, nawet sympozjach naukowych, dzięki temu jesteśmy przygotowani na taką akcję, którą właśnie przeprowadziliśmy.